Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Hunter Call of the Wild. Moi drodzy, nie jest to odcinek specjalny, ale można powiedzieć, że jest to odcinek urodzinowy. Już wam tłumaczę, o co chodzi. No więc Kampex pod jednym z filmów napisał komentarz, że jego przyjaciel Kacper obchodzi dwudziestego ósmego stycznia urodziny. No i Kacperku, ja chciałbym ci złożyć najserdeczniejsze życzonka, czyli dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności i wiele, wiele uśmiechu na twojej twarzy. A teraz taki krótki wierszyk. Takie to szczere, proste życzenia ci ofiarują w dniu twojego urodzenia. Wiele uśmiechów, a mało żałości, długich lat życia w szczęśliwości, dobrego zdrowia i pomyślności, jak najmniej smutków, dużo radości, dużo przygód, morza wrażeń, moc słodyczy, nic goryczy, tego tobie Lofcik życzy. A tymczasem zabierajmy się za polowanie, żeby tutaj jakiś prezencik upolować dla naszego solenizanta. No więc zaczynamy. I zapraszam wszystkich do gameplaya. I Kampex napisał, że Kacper sobie zażyczył e, takie oto narzędzia e, zagłady. No zobaczcie, w tym odcinku będziemy polować z wiatrówki. Nawet nie pamiętam, jak się nazywa e, ta broń. Na drugim miejscu mamy Andersona i na trzecim miejscu mamy łuk klasyczny. No powiem wam szczerze, że ten odcinek urodzinowy będzie bardzo ciekawy. Mam nadzieję, że też uda mi się zapolować z tego łuku klasycznego, bo powiem wam szczerze, że byłem na strzelnicy, jak mi poszło, no to powiem wam, że o kan dupy rozbić ten łuk jest. No będzie bardzo ciężko, ale no spróbujemy tutaj zapolować w tym uroczystym dniu, który obchodzi kolega Kampexa Kacper. No więc moi drodzy, zacznijmy tutaj iść na łowy, bo nie ma co czekać, trzeba tutaj coś z tego łuku strzelić. Tam już coś się odzywało, jakieś sarny w oddali. Aha, jeszcze mam tutaj wiatrówkę, tylko jak ona się nazywa? Poczekajcie, mm, zaraz. No nie wiem, no Cyklon, Vasquez Cyklon. Zaprojektowany od podstaw do polowań, aby obalić kojota, dzika, nawet średnich rozmiarów jelenia. No dobra, ja sobie tutaj akurat taką właśnie amunicję wziąłem z dużą penetracją, bo uważam, że penetracja jest ważniejsza aniżeli ekspansja. Tylko czekajcie, to jest akurat Anderson. Gdzie ja mam te strzały? Bo ja nie zmieniłem w ogóle... Aha, tu mam te strzały z szerokim grotem. Ale zaraz, to musi być strzała tradycyjna. Tak, dokładnie, właśnie. I tu mam właśnie ten śród. Zaokrąglony do wiatrówki, penetracja dwadzieścia siedem, ekspansja sześć, więc bardziej zwierzaki będą ginąć od y, penetracji. Tam słyszałem sarnę, no można by spróbować tutaj na sarnę zapolować. Tylko właśnie tej sarny... Tu jest ta sarna, tu się odzywa, tu jest samczyk, moi drodzy. Moi drodzy kochani, to może podejdźmy i zawołajmy tą sarenkę. Chyba nie wziąłem wabiku na sarenki. Nie, wziąłem, on jest...
Nie wziąłem, muszę sobie wziąć tutaj, zamienić, może pod zero, tak będzie najlepiej. O, właśnie teraz. Jest super. Sarny są głupkowate, więc <laughs> powinny podejść, ale żebym ja trafił z tego łuku klasycznego, to też byłoby super. Ona jest też niedaleko mnie, pięćdziesiąt cztery metry, bo tam mam zaznaczone ślady. Spróbujemy podejść jak najbliżej i oddać ten y, cudowny, jakże idealny strzał z tego łuku klasycznego. Podejrzewam, że jakby nawet sarna podeszła mi dosłownie jeden metr przede mnie, to... O, widzicie, już leci. Tak jak mówiłem, sarenki niezbyt grzeszą inteligencją. Już zapierdziela, tylko ona chyba taka troszeczkę jest nerwowa. Wejdę tutaj w ten y, winorośla, w ten winogron. Może wtedy nie będę widoczny. Zaraz zobaczymy. Nie zamaskuje mnie całkowicie. Troszkę. Poczekajcie, gdzie tu podejść, żeby mnie zamaskowało? Ona jak mnie zobaczy, to zaraz zacznie spierdzielać, a sarny uciekać potrafią. Kurde, teraz te winorośla mi trochę przeszkadzają, bo nie wiem, gdzie ona jest. A też nie wiem, jaka jest ocena tej sarenki. Jest chyba, chyba ją widzę, ale pewny nie jestem. Tak, jest, jest, dokładnie. O, super. Teraz, a tu co znowu? Tam coś siedzie. Dzik. No to jeszcze lepiej. Kurde, coś ta sarenka nie chce współpracować. Akurat w dniu urodzin. Niewielki, no patrzy się tutaj, lampi się, ale jakoś nie myśli podejść. Chodź tu. Zobaczcie, jaki uparty ten samczyk. No, spróbuję podejść, ale jak mnie wypatrzy, to się wkurzę. Widzieliście, jak celnie strzelam z łuku? O, trafiłem. No, Indianin ze mnie niezły, nie powiem. No nie mówcie, że... A jej co się stało? Hej, nic nie jest? O kurde. No i zobaczcie, zbagowała się. Hejo. Ale ja, ja tego jeszcze nie miałem.
A może da się na niej jechać? No raczej się chyba nie da jechać. No takiej jeszcze akcji nie miałem. Poczekajcie, Loft się zastanawia teraz, co zrobić. No i moi drodzy, nic nie wymyśliłem. Będzie chyba trzeba dobić tą sarenkę. Czas y, załatwić sprawę z tą sarną, bo nie może tak być. Ja pierniczę. No przecież tak... Dobra, udało się. Mam dla ciebie sarenkę, upolowałem. Ocena złoto, zobaczcie. osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt. Dobra, zatwierdzam. Oczywiście nie można tutaj zebrać strzał. Muszą zostać. I zobaczcie, tam chyba dzik zapierdzielał pod górę. Czekajcie, wabiki na odgłosy indyków. Mam dziewiątka, wabik na dziki. Dobra, spróbujemy przywołać. Dzik tam pobiegł do góry. Nie wiem, czy nie uciekł, czy nie usłyszał. <clears throat> Chociaż łuk klasyczny to cicha broń. Tutaj w Hiszpanii, bo jestem w Cuatro Colinas, aż roi się od dzików. Powiem wam szczerze, że też nie wiedziałem, czy nagram ten odcinek, bo miałem bardzo mało czasu. No ale wiecie, Kampex jest jednym z moich pierwszych widzów, który cały czas jest aktywny, który nadal ogląda nasze odcinki i przede wszystkim nas nie zostawił. Jest wiernym widzem, więc dla takich widzów takie odcinki są priorytetem. Dobrze, chodźmy dalej. Spróbujemy teraz upolować tego dzika. On poszedł tam do góry, tylko kurde mnie wyczuł. Ja oczywiście nie użyłem eliminatora. Spróbujemy na szybciutko tutaj użyć eliminatora i postraszyć te dziki z tej wiatrówki. To nie jest wiatrówka sprężynowa, tylko wiatrówka na gaz, czy coś takiego, czy na powietrze. Tu jest butla, która wyrzuca śrut pod dużym ciśnieniem. Poczekajcie troszeczkę na lofta. Moi drodzy, przede mną jest dziczek, tylko nie wiem, czy on nie ucieka. Zaraz, zaraz, zaraz. Patrzy się teraz akurat w moim kierunku, spróbujmy go podejrzeć. Zobaczcie, jak tutaj węszy. Ostrzega, wyczuła mnie ta samica. Kurde, chyba nic z tego nie będzie. Poczekajcie, jeszcze sprawdzę rozmiar tego dzika. No siedemdziesiąt metrów, kurde, a zaraz, czemu pokazuje mi dwa? Nie jest mną zainteresowana. A teraz się znowu... A kurde, wabik na dzika, jeszcze raz spróbujemy zagrać.
Jakby się udało, to bym chętnie strzelił drugi raz. Znaczy drugi raz. Chętnie bym strzelił z wiatrówki, bo akurat wiatrówką można tutaj ubić tego dzika. Można strzelać śmiało. No teraz nie widzę. Spróbuję z wiatrówki strzelić, bo z Andersona to chyba raczej nie ma sensu. No jakby mi się udało maksymalnie blisko podejść, to i z łuku bym strzelił. No ale dziki cwane są, także będzie ciężko. Oho, on tam, on tam teraz odpoczywa, zdaje się. Tak mi się wydaje. Ja spróbuję podejść, ja się spryskałem przed chwilą, bo dziki mają bardzo dobry węch. O kurde, zobaczcie, sarenka też się pojawiła. No to znowu będziemy strzelać. Kurde, teraz idzie, zobaczcie. Nie, to chcę. Chcę łuk. Poczekaj, kochanie. Dziękuję, że się zatrzymałaś. Ja spróbuję do ciebie strzelić. Tak bezboleśnie. No, strzeliłem bezboleśnie, ale uciekła. Myślałem, że coś z tego będzie. Ale też jestem zaskoczony, bo całkiem dobrze mi idzie strzelając z tego łuku, tylko jak widzicie, zwierzyna bardzo blisko podchodzi. Tutaj nie ma żadnych celowników, ani dalmierzy, nic. Po prostu strzelamy tak na oko. Tutaj jak mamy. Widzicie? Albo się uda, albo się nie uda. A tutaj yy, nie trafiono w żaden organ, czyli będziemy śledzić tą sarenkę przez pół Hiszpanii. Ja bym chciał zobaczyć, gdzie ten dzik jest. Tylko jak on mnie usłyszy, zacznie spierdzielać, to się wkurzę. Tak jest, uciekła już. Prawie uciekła, bo ona była tutaj dokładnie i tutaj też sobie odpoczywała ta samica. Zaraz, coś tam widzę. To chyba ten... O kurde. Jeleń szlachetny. No super. No tylko ja, ja mam strzelić do jelenia szlachetnego. No nie spodziewałem się tego. No mam tutaj wiatrówkę. Zobaczcie, jaki piękny jest. No ale co ja mu tą wiatrówką zrobię? Chyba tylko postraszę. No dobra. Lata we wszystkie strony. O kurde, dostał, padł. No i widzisz, Kacperku, drugi zwierzak dla ciebie upolowany. Biegał w różne strony, ale udało mi się go odstrzelić. No ta wiatrówka jednak trochę mocy ma w zapasie. Musimy znaleźć tą sarnę, pamiętajcie o tym.
Tylko teraz gdzie jest ta samica dzika? No i gdzie jest ta sarna? To jest pytanie, które jest zupełnie na miejscu. Będziemy musieli poszukać. Chociaż nie powinienem biec, bo spłoszę inne zwierzaki. No i zobaczcie, tutaj też strzelałem i to były całkiem dobre strzały z tej wiatrówki. Zobaczcie, jakie duże plamy farby. Oho. Tu jest samica dzika, bardzo blisko. I zobaczcie, trafiono w organ żywotny. Tam jest ta y, samica tego dzika, tylko ja idę najpierw zebrać tego jelenia szlachetnego i trzeba pamiętać również o sarnie. A na końcu zajmę się tym dzikiem. A i moi drodzy, pozdrowionka będą w następnym odcinku z gry Te Awaroa. I to będzie, moi drodzy, ostatni odcinek, jeśli chodzi o pozdrowionka. No nie mam czasu, naprawdę. W ostat- ostatnim czasie. O, taki powiem wam, że może być. Chociaż myślałem, że będzie większy. No ale ładny jeleń szlachetny. Jeleń szlachetny to jeleń szlachetny, to jest najważniejsze. No i zobaczcie. Ciało prawe płuco, ciało prawe płuco i wątróbka, ciało miednica, miednica, ciało. I to był chyba, można powiedzieć, hedzik. Dobra, zatwierdzam, udało się ustrzelić jelenia szlachetnego, chociaż do największych nie należał. Teraz najważniejsze znaleźć tego dzika. Albo nie, znaleźć tą sarenkę, to też jest ważne. Nie wiem, gdzie ta sarenka, dobra. Moi drodzy, poczekajcie, bo ja tu widzę farbę, ja postaram się znaleźć tą sarenkę. Poczekajcie troszeczkę na mnie. No i moi drodzy, stała się katastrofa. Wróciłem z powrotem do schroniska. Nie zauważyłem, już wam tłumaczę, nie zauważyłem, bo tutaj polowałem w tym rejonie, że opuszczam rezerwat. Miałem cały czas wyświetlanie opuszczasz rezerwat, odrodzenie za pięć sekund, ale za bardzo nie zwracałem na to uwagi i nagle bum, jestem z powrotem w schronisku. Więc zaczynamy, można powiedzieć, od nowa. Tamtą sarnę już niestety nie zdobędziemy. Ten dzik to kompletnie nie mam pojęcia, gdzie jest. Fajna muzyczka, spokojna, klimatyczna, typowa pod Hiszpanię. Kurczę, troszeczkę mgła tutaj przeszkadza. Kiepsko widać. Poszukajmy jakiegoś kolejnego zwierzaka. Może... Tam coś widzę. Zaś dzik, tylko kurde daleko. Yy, zaraz, zaraz. Zobaczmy odległość. To jest chyba ta samica. sto trzydzieści metrów. No gdzież ja ją trafię z wiatrówki? No nie ma szans. I te dziki takie trochę niespokojne są. No ale co się dziwić. Loft wrócił do rezerwatu. To od razu wszystkie spierdzielają, gdzie pieprz rośnie. Byle przed siebie uciekać.
Moi drodzy, poczekajcie na Lofta. No i zobaczcie, że dzik. Kurde, ja go nie zauważyłem, on sobie spał. Uwierzycie w to? Kurde, ale mnie wystraszył i zaskoczył jednocześnie. Znaczy zaskoczyła mnie. No tak strzelać to i okan dupy rozbić. Takie strzały, bo ja mu nic nie zrobię. Dobra, może teraz tym spróbuję. Dobra, udało się, od jednego strzała padła. W końcu. No ale widzieliście, jakie to jest strzelanie z Andersona w, w dzika. To jest takie łaskotanie. Pociski się odbijają od takiej twardej skóry. Nawet nie było sensu strzelać. Tylko ten dzik po prostu sobie odpoczywał. Ja go nagle zobaczyłem i w ostatnim momencie tak się wystraszyłem, bo naprawdę dziki tutaj potrafią tak się wtopić w otoczenie, że nie jesteśmy w stanie ich wypatrzeć. No udało nam się, ale zobaczcie, jak podziurkowaliśmy tego kotleta. Kurde, no masakra. Dobra, zatwierdzam. I zobaczcie, ani jeden pocisk nie przebił skóry. Tylko tutaj z cyklona w końcu jeden strzał wystarczył. Przeładujemy. Nagroda z broni palnej krótkiej. Dobra, wpadła. Teraz pasuje mi jeszcze jakąś... Jest i sarenka, już ostrzega. To mnie bardzo cieszy. Zaraz sobie wejdę w krzaczek i spróbuję ją przywołać. Znowu się odezwała, tylko nie wiem gdzie jest. Chyba tutaj przede mną dokładnie. Spróbuję podejść do pierwszego lepszego krzaka i tam się... O, jest tutaj, zobaczcie. Jest sarenka. Tylko kurde, jak ja mam tak się męczyć z tymi strzałami, może zdążę. To może weźmy jakąś lepszą strzałę, co? Albo niech zostanie ta odpowiednia strzała, będzie lepsza ocena, co nie? Tutaj gdzieś jest przede mną. Próbujemy podejść maksymalnie, bo ona może też nas, teraz nas nie widzi. Ale zobaczcie, ona sobie leży, odpoczywa, co nie? Jak się zerwie... Jeszcze troszeczkę. O, tu. Drugi raz. No, te strzelanie z tego łuku, powiem wam szczerze, że zaczyna mi się podobać. Tylko sami widzieliście, trochę lipa, bo ucieka. Spróbuję ją troszeczkę pogo- pogonić. Tam jest zając szarak, tylko ja nie chcę strzelać do zajęcy, bo nie trafię. Aha, są. Widzę tego zająca, poczekajcie. Szybko, Anderson.
Tu gdzieś widziałem. To jest zając? Nie, no nie chcę strzelić, żeby go nie spłoszyć. Widziałem zająca w krzaku, jak szybko biegał, bo producenci dodali zajączki do gry. A nie wiem, gdzie on jest. Dobra, chodźmy poszukać tą sarnę. No, ten kurczę zając mi spokoju teraz nie daje. Chwileczkę. Przecież tam był. A, spierdzielił pewnie do norki. Dobra, chodźmy szukać tą sarnę. Wiecie co? Są dwa rodzaje łuku, łuków klasycznych. Wziąłem ten, ten, który mam, to jest tych z tych mocniejszych, tych chińskich. Ma lepszą... Kurde, zobaczcie, jak ona spierdziela, to aby jej się nic nie stało. Próbuję tutaj polepszyć strzał z wiatrówki. No, tylko jak tu trafić, żeby trafić? No, teraz trafiłem, doleciał śród. No, już nie doleci, dobra. Musimy ją ścigać. pięćdziesiąt na siedemdziesiąt pięć. Żywotność tego osobnika. A już nie widać prawie. Chyba że leży gdzieś. Nie wiem, dobra, poczekajcie troszeczkę. Oj, widzicie, chyba się pomyliłem, moi drodzy. Strzelałem do zupełnie innej samicy. Strzelałem do innego osobnika. Tu jest ta sarna, która została trafiona z, przeze mnie w łuku. I to jest kolejny prezent dla Kacpra. I ona dostała w ciało. No w szyjkę dostała, ale to raczej jej dużo szkód nie zrobiło. No wiecie, tak się strzela, to jest ciężko z tego łuku. Dobra, zatwierdzam i zabieram. Dobra, poczekajcie, czy jest... No i chyba znalazłem tego samca, do którego strzeliłem z dużej odległości z cyklona. Tak się tutaj zatoczył i padł. No ale dostał w co? W kopytko. Odległość sto siedemdziesiąt dziewięć metrów. Kurde, a zasięg tego sztucera, tego cyklona to chyba jest siedemdziesiąt pięć metrów. No w sumie nie wiem. Yy, poczekajcie. Yy, zasięg pięćdziesiąt metrów. To trzy razy tyle. I jeszcze trochę. Dobra, jeszcze zobaczymy, czy tu jakieś zwierzaki się nie odezwą. Jak się nie odezwą, to będziemy kończyć ten odcinek urodzinowy. I raczej już nie będzie takich odcinków urodzinowych, bo muszę poświęcić też odcinki właśnie dla, na te Awaroa. No zobaczy się. Ciężko jest wszystko pamiętać. Dużo rzeczy zapominam i będziecie musieli mi wybaczyć niektóre rzeczy, które są dla was istotne, a ja po prostu zapomnę.
No i moi drodzy, to będzie raczej wszystko, co chciałem wam pokazać w odcinku urodzinowym dla Kacpra. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i zostawicie mi łapeczkę w górę. Pamiętajcie również o subskrypcji naszego kanału i widzimy się już w kolejnym odcinku, tym razem w rezerwacie Te Awaroa w Nowej Zelandii. Moi drodzy, życzę wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć!